Siemanko, siemanko, w kolejnym dziewiątym odcinku. Ze mną jest Kamil niezmiennie i, i Filip. Ostatnio gadaliśmy sobie na temat presji i nowych modelach
Cześć.
Porsche.
mody, <laughs> nowych modelach rodziny. No jak to poszło, to sami ocenicie. A dzisiaj pogadamy sobie na temat mężczyzny w społeczeństwie, jego odpowiedzialności i polityce. Także tutaj chłopaki stwierdzili, że dobrze, że ja jestem dzisiaj prowadzącym i nie będę mógł się na temat polityczny za bardzo udzielać.
Bo odcinek byłby długi, a jak będziemy odpowiadać, to będzie stosunkowo krótki.
Jedziemy, no dobra, to tak, pytanie pierwsze to będzie trochę powiązane w sumie z poprzednim odcinkiem, takie może spuentowanie tego odcinka. E, czy mężczyzna, chodzi o odpowiedzialność, o rolę w społeczeństwie, jakąś tam odpowiedzialność, czy facet powinien być e, z definicji odpowiedzialny za rodzinę finansowo?
Tak.
Czy powinien być?
Myślę, że tak się przyjęło ogólnie w tradycji, z definicji pewnie też.
Mhm.
No, że jednak gdzieś tam facet powinien tą rodzinę utrzymać.
Okej.
Ja też myślę, że tak. No i tak jak Kamil powiedział, z tradycji też to wynika, ale to chyba też e, wynika z biologii, nie? Z tego, że mężczyzna od zawsze e, był taki, że musi obronić rodzinę, wyżywić rodzinę, zapewnić dobry byt.
No to jest takie ewolucyjne, nie?
Pewnie, no tak.
Trochę tak.
No od zawsze tak było. To facet polował, to facet przynosił jedzenie do, do jaskini wtedy kiedyś.
Mhm. A, a, my, a myślisz na przykład, że to feminizm niszczy mężczyzn dzisiaj, że oni już tacy nie chcą być na przykład?
Mm.
Nie.
Nie?
Wydaje mi się, że nie.
To co w takim razie? No bo facetów jest takich, wiesz, odpowiedzialnych coraz mniej.
Ciężko też być w tych czasach odpowiedzialnym, bo niektórzy sobie po prostu w tych czasach nie radzą i na przykład nie potrafią się sami utrzymać i potrzebują drugiej osoby, w tym przypadku kobiety, żeby zapłacić, podzielić sobie rachunek za mieszkanie na, na dwoje i gdzieś tam jakoś wspólnie żyć.
Mhm.
No ale no to wychodzi na to, że jak nie potrafią sami się utrzymać, to mogą sobie po prostu w tym życiu nie radzić, tak? Ale czy to problem jest do kobiet, że one zaczęły pracować więcej?
Okej.
Mieć lepsze stanowiska? Wydaje mi się, że nie.
Okej. A, a nie, uwa- nie uważacie na przykład tak, że yy, taki temat, le- y, pytanie już lekko polityczne, czy na przykład właśnie, czy feminizm, w feminizm, czy w feminizmie na pewno chodzi o równość dla kobiet, bo ona ogólnie jest, ale no dobra, to czy na przykład nie chodzi o to, żeby, że to kobiety chcą sobie sprawić sobie lepsze warunki do życia i znów facetów wplątać w tą taką spiralę y, jakiejś pracy, żeby, żeby to im było dobrze, nie? No bo chodzi o równouprawnienie, nie? Że na przykład, nie wiem, kobiety się pchają do tego, żeby być na wysokich szczeblach w dobrych firmach, no ale już żadna nie chce pracować w kopalni, nie?
Dokładnie. No bo jednak ciężka praca, a za biurkiem łatwiej.
No. No właśnie, nie? I pytanie właśnie, czy to nie jest tak, że chcą po prostu jakiejś swojej wygody, nie?
Trochę na pewno.
No.
Bo ta ewolucja nie idzie w dwie strony, tak?
No.
Zawsze chcą, żeby było wygodniej, a nie żeby było trudniej.
No tak, bo kto chce, żeby było trudniej.
No właśnie, dlatego zazwyczaj feminizm będzie się opierał na tych właśnie stanowiskach takich dobrze płatnych, wygodniejszych, bardziej prestiżowych. Jakby nagle facetów zabrakło na świecie, no to myślę, że ciężko by było. Chociaż znam kobiety, które sobie ogarną remont w domu i tak dalej, a, i wiele rzeczy potrafią, no to jednak większość takich y, raczej prac manualnych, no to nie ogarnia. No chyba że robienie paznokci.
Mhm.
Czego my na przykład nie ogarniamy, więc wydaje mi się, że ten feminizm w jakiś sposób powinien być, bo są zawody, w których my byśmy nie chcieli pracować i tak samo są zawody, które one by nie chciały pracować. Chciałbyś siedzieć robić paznokcie, czy wolałbyś iść dymać do kopalni? Wydaje mi się, że już wolałbyś iść dymać do kopalni.
Chyba kopalnię wolę, no.
No, dlatego chyba to działa w dwie strony. I u facetów, i u kobiet.
Nie wolałbyś robić paznokci?
W sumie. Co tam, ko- ale żeś se kochana zapuściła, ale, ale, ale odrosty, ale odrosty.
Tak, ojej, ale, ale, ale do roboty. <laughs> Ale do roboty będzie.
Ja ci zrobię, kochana, bądź za dwa tygodnie, bo to nie da się z takim czymś chodzić.
I biznes się kręci.
<laughs> No i co?
No.
No i zarobki pewnie też lepsze niż w kopalni.
No.
Chociaż nie wiem, nie wiem w sumie jak zarabiają górnicy, ale chyba nieźle.
Bo przy kopaniu bitcoina ponoć całkiem dobrze.
Że P G.
W takiej kopalni mógłbym pracować.
No dobra, a czy, czy mężczyźnie wo- wolno uciec na przykład od odpowiedzialności za rodzinę albo przed wychowaniem, wychowaniem dziecka?
No co ty?
<laughs> Nigdy nie ucieknie od odpowiedzialności.
Nigdy nie ucieknie, czy nie wypada?
No nie wypada.
No bo niektórzy uciekają, tak, alimenciarze.
No uciekają, no ale to jest, nie wypada, bo potem wiesz, ucieka, nie chce wychowywać, do dupy ojciec.
No ale gdzie uciekniesz? Państwo cię złapie,
Znaczy wiesz, mogą płacić alimenty albo po prostu zwlekać z alimentami, jak na przykład nie są nigdzie zatrudnieni, tak?
postawi przed sąd.
Zarabiają na czarno.
Nie chcą się wychowywać, znaczy nie chcą wychowywać tych dzieci, widywać ich, no mów.
A swoją drogą, swoją drogą to e, zadłużenie e, alimentowe, takie typowe, to jest zadłużenie, które może ściągnąć komornik bez względu na twój e, status pracy i zarobki, bo jest takie coś jak kwota wolna od zajęcia, czy tam prawie trzy tysiące złotych. Jak masz trzy tysiące pensji, to jak masz zadłużenie gdzieś i komornik nie może ci tego ściągnąć, bo to jest minimalna pensja, za którą musisz przeżyć, on nie może tego ruszyć. Ale jeżeli masz na głowie alimenty, to może ci zabrać wszystko.
No
Dla
Czyli nie możesz ci zabrać
ale
tego dziecka.
tylko trzech tysięcy.
w większości
Tak?
Nie, nie, nie.
alimenciarze to jest śmietanka pracująca na budowie, która żyje z, z lichwy i żyje z tych, e, z zaliczek, także no nie wiem, co im mają ściągnąć, jak często gęsto oni chyba konta bankowego nie mają.
<laughs> Śmietanka. No, no tak.
Także w większości nie ściągną. Co im komornik ściągnie? Gacie, gacie może im co najwyżej ściągnąć, ale by pewnie tego nie chciał, więc.
No przyjdzie, przy, przyjdzie do tej ciupli, zajmie, nie wiem, telewizor,
Ale oni też nie są nigdzie zameldowani.
lodówkę, pralkę.
Siedzą jakieś, wiesz, konkubiny na chacie. Chłopie, to jest nie do ogarnięcia. Znam, poznałem takich ludzi. Oni żyją, cieszą się, codziennie dwieście fajeczki. No oni w dupie mają komornika. No taka prawda, no. Komornik może ściągnąć, nie ma co ściągnąć.
<laughs> Ale ty to opowi- stary, ale poczekaj.
<laughs> Buty, kurwa.
Ty to opowiadasz, stary, jakbyś ty tym os- osobnikiem był, kurwa, w ogóle.
Dobra, dobra, tam.
Tak to brzmi.
<laughs> Tak, tak, z autopsji.
Kolejne pytanie. Nie.
dwieście papierosek, komornik co może wziąć?
Buty, kurwa.
Buty to najwyżej.
O Boże.
Nie no, poznałem takich ludzi, no niestety, stety i tak to wygląda.
No dobra. <clears throat> A czy na przykład we współczesnym społeczeństwie, czy mężczyzna ma jeszcze jakieś wartości, czy, czy kieruje się już tylko na przykład taką wygodą bardziej? Jakbyście mieli popatrzeć ogólnie na mężczyzn dzisiaj.
Nie no, myślę, że...
Ale, ale pan pytanie zadał, no.
Zagiąłeś się teraz.
<laughs> Nie no, na pewno sporo mężczyzn ma jakieś wartości, no w końcu ludzie w naszym wieku zakładają rodziny, tak? Biorą kredyt, starają się coś tam małego mieć, chociażby te M dwa, M jeden, M, M pół.
Ale kiedyś, a kiedyś, teraz są bardziej odpowiedzialni mężczyźni, czy, czy kiedyś? Kiedy, o, kie, kie, teraz mają mężczyźni więcej wartości, jakichś tam zasad, czy, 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 czy kiedyś to mieli?
Do wychowania dziecka wydaje mi się, że mają więcej teraz.
Ale takich wartości moralnych mają mniej teraz niż kiedyś.
Mhm. No tak, no to
Teraz jest więcej możliwości, żeby jednak uciekać, partnerkę zdradzać na każdy wszelaki sposób, a kiedyś na przykład ten ojciec, nie wiem, często gdzieś wracał porobiony na chatę, a teraz jednak faceci są bardziej odpowiedzialni, jest dużo psychologów, kobiety się wychowują na Instagramie, jak powinno dziecko przeżyć swoje pierwsze pięć lat życia i gdzieś we-, w-, według tych schematów żyją i wiesz, dziecko bez telefonu, dziecko bez, e, nie wiem, e, śpiące tylko w godzinach czternasta trzydzieści, szesnasta piętnaście, bo tak jest zdrowo. No mają jakieś tam swoje schematy i, i wydaje mi się, że ojciec jest coraz bardziej odpowiedzialny.
okej. A ty, Filip, coś powiesz?
Kurde. Nie wiem, takie pytanie, że chyba to wychodzi porówno. Czy mieli większe teraz, czy kiedyś.
Tylko się zmieniły, nie?
No.
Robią co innego, ale wartości są cały czas na tym samym poziomie.
No, ale wydaje mi, tak, tak, tak mi się wydaje, że społeczeństwo mniej więcej idzie tak.
Czyli czasy się, tl- czasy się nie zmieniły, tylko narzędzia, tak?
Tak, no.
Okej.
No właśnie tak mi się wydaje, że to społeczeństwo idzie tak e, jednostajnie, że to już się te wartości jakby nie zmieniają jakoś diametralnie.
No dobra, a na przykład kto by był lepszym e, przywódcą mocarstwa atomowego, takiej na przykład Rosji czy Chi, ten Chin, tak? Chiny też mają atom.
Mają chyba, no.
E, Stany Zjednoczone. Lepszym, lepszą osobą do decyzji o takich rzeczach byłaby kobieta czy mężczyzna?
Zdecydowanie mężczyzna.
Mhm. A jakby na przykład powiedz,
Myślę, że już byśmy zginęli w wojnie atomowej. Ogólnie.
mam takie samo zdanie.
Ale no dobra, to ja jeszcze zanim następne pytanie zadasz, to powiem też swoją stronę. No i powiem oczywiście, że wynika to między innymi z biologii, no. E, I hormonów. No mężczyźni wiadomo, lepiej zarządzają sytuacjami kryzysowymi.
Może faceci w jednym, w sumie są w stanie podejmować e, bardziej rozsądne decyzje, ale są też w stanie podjąć bardziej ryzykowne decyzje, a kobiety takiego ryzyka nie podejmą, ale mogą być pomysły, podejmowane decyzje mogą być zbyt pochopne, tak, bo coś im bardziej pasuje.
No. No dobra, a co, co powiedziałbyś na to, że na przykład nie wiem, spotykasz y, y, osobę, która jest mocno lewicowa i ci mówi, no ale faceci przecież też mają emocje.
No mają. No jakby przyjmuję to do wiadomości i tyle.
No tak, no ale no on ci powie na przykład, że on uważa, że kobieta lepiej by zarządziła y, takimi, y, w takich sytuacjach kryzysowych, załóżmy, nie? Że uważa, że mężczyzna też, nie wiem, ma prawo do pomyłki albo
No ma i zapytałbym, ile państw jest bardziej zarządzanych, więcej państw jest zarządzanych przez kobiety czy przez facetów?
No tak. No.
No właśnie, więc niech lud zdecyduje, i kobiety, i faceci, czy rządzić będzie facet, czy kobieta.
Ej, właśnie, przecież w sumie to mamy demokrację i
No ale no właśnie, ale to wtedy...
Dokładnie.
tutaj, i w Stanach, a w Chinach to akurat chyba nie mają <laughs> demokracji,
I, i wybierają.
Ale wtedy, ale wtedy na przykład, ale wtedy na przykład lewicowy człowiek ci powie, no tak jest, że to demokracja, ale na przykład yy, to wynika właśnie z ewolucji ludzi, że oni tak wybierają, ale tak naprawdę kobiety mogłyby robić to lepiej, no ale ludzie tak wybierają, więc tak jest.
ale...
No ale nie robią, znaczy nie pracują na tych stanowiskach, więc jakby no ciężko stwierdzić, ciężko przeanalizować fakty i statystyki.
Mhm. Dobra, czyli lepszą osobą na stanowisku zarządzającym państwem, w sumie no to wychodzi, że każdym, byłby po prostu facet.
Tak.
Tak, Filip? Powiedz, bo nawet nie było.
Tak. <laughs>
Skoro uważamy w sumie we trójkę, że, bo jakby podzielam wasze zdanie, to skoro mężczyzna powinien zarządzać państwem, e, powinien żywić rodzinę, no i w sumie jest takim trzonem narodu, na którym wszystko pewnie stoi, nie? To czy tylko mężczyźni powinni mieć prawa wyborcze?
Nie.
Nie.
Czemu?
Czemu? Y, mogę powiedzieć? Ko- kobieta też człowiek.
LOL? Dobra, tu się nie zgadzamy.
Może głos... <laughs>
<laughs>
Jakby, no dajmy tą możliwość, tak?
Idź do garów. Do garów, kurwa!
Jedna z drugą, tak.
Patrz, przychodzi, kurwa.
<laughs> I podsłuchuje.
Ty, podsłuchuję, co mówimy.
No, tak, jeszcze, jeszcze się czego nauczy.
Ty. Poszła wąt, kurwa.
Solo, solo niech będą. No, teraz przyjdziemy.
No, kanapki, kurwa.
Boże.
Piwo otwórz. <laughs> No i? Mm, dobra.
Jeszcze raz. <laughs> Dobra, to pytanie też zadam lepiej.
Hmm.
No.
Ale musi, muszę to obejrzeć, kurwa.
Dobra. Jeszcze raz pytanie. Może ty chcesz odpowiedzieć? Dobra, biorę to na siebie.
No dobra, to tak, skoro, skoro faceci powinni zarządzać państwami, mocarstwami i tak dalej, żywić rodzinę, to czy to faceci powinni mieć prawa wyborcze, a kobiety nie?
Nie.
Czemu?
Żyjemy wspólnie. Kobieta też człowiek. Zresztą może w zupełnie inny sposób spojrzeć na, na danego kandydata. Mieć więcej empatii. E, widzę, że się cieszysz.
O, Filip się śmieje.
Widzę, że też się śmieje.
To jest bardzo trudne pytanie. Myślę, że tu najbardziej obszerną odpowiedzią, jaką mogę dać, to jest mogą głosować. <laughs>
Tak, to było, to było piękne, szacun. <laughs>
Dziękuję. Ale nie przychodzi mi nic innego na myśl.
Mhm.
Ej, no, serio. Czemu miałyby nie głosować?
Dokładnie, no. Ani im nie zabraniam, nie uważam, że to jest dobre, ani złe.
Jest. W sumie to jesteśmy równi.
Okej.
Dlaczego my mielibyśmy głosować?
No właśnie.
Mhm. Rozumiem. No bo, ale dobra, no bo kobiety na przykład mogą podchodzić bardziej, bardziej emocjonalnie do, tak jak mówiliśmy, nie? Czy na przykład facet zagłosuje za pewnie jakąś prostotą, chociażby w, w sprawach społecznych, gospodarczych, czyli porządek w społeczeństwie, porządek w firmach, w podatkach i w, na przykład w obronie narodu, no bo facet powiedzmy za to jest odpowiedzialny, tak?
Mhm.
No kobiety nie idą do, do okopów, nie? No to e, czy kobieta na przykład nie będzie głosować za właśnie obietnicami wyborczymi typu mm, świadczenia socjalne, jakieś wyrównanie szans w jakichś tam różnych kwestiach, gdzie jakby w, normalnie to nie ma z, prawa bytu, no bo to nie działa, socjalizm i komunizm nie działają, nie?
Pewnie będzie.
No.
No to właśnie pytanie, czy kobieta tego nie będzie promować, bo jest po prostu, chce bezpieczeństwa.
Nie no tak, chyba statystyki w ogóle są takie, że kobiety częściej głosują na takie partie lewicowe, nie?
Mhm.
Z takimi bardzo socjalistycznymi poglądami prospołecznymi.
No właśnie, no. No. Znaczy właśnie, czy one tego nie psują, państwa przez to, nie?
E, mm, No właśnie o to chodzi, że y, może i te poglądy są głupie, ale mają do tego prawo. I skoro większością e, głosów by naród tak zdecydował, no to chyba znaczy, że musimy ponieść tego konsekwencje, zobaczyć, że było to złe i w następnych wyborach zagłosować lepiej, tak.
A to nie jest błędne koło takie, że przez to stoimy w miejscu albo idziemy do przodu, ale bardzo powoli, a moglibyśmy szybciej. Gdyby na przykład to mężczyźni rządzili i głosowali.
Prawdopodobnie, prawdopodobnie jest to błędne koło.
No spójrzmy na takie kraje Bliskiego Wschodu, tak? No, czy są nadźgane ropą. To też inny fakt, no ale gdzieś tam stoją na szczeblu mężczyźni, no i te kraje są bardzo wysoko rozwinięte, tak?
No tak.
Znaczy może nie dla kobiet, no bo w takiej Arabii żyją abstrakcyjnie.
Hmm.
Do niedawna nie mogły kierować autami.
Okej. Mm, kolejne pytanie mam do was.
No, powtórzymy angielski. No mów.
Czy w obecnych czasach męskość, e, teraz zależy kto jaką ma definicję męskości, ale powiedzmy taki trochę mężczyzna, taki trochę narcyz, no bo facet każdy jest trochę narcyzem, nie? To jest to bardziej taka w dzisiejszych czasach zaleta, czy, czy zagrożenie dla społeczeństwa? Czyli taki mężczyzna, który właśnie ma takie poglądy, typowo takie pro-fundamentalne, fundamentalne prorodzinne, to to jest w dzisiejszych czasach właśnie coś, co jest bardzo dużym plusem w społeczeństwie, czy raczej takim zagrożeniem dla tych ludzi, takich, które, które mają takie bardziej zrównoważone poglądy?
Moim zdaniem taki facet jest dość twardo stąpający po ziemi, tak? Bo ma jakieś swoje zasady, ma swoje przekonania. Może niektóre są błędne, ale wydaje mi się, że z takim facetem jest dużo trudniej o coś porywalizować niż z takim facetem, który nie ma jakby takich przekonań i jak wiatr zawieje, to w tą stronę leci.
Mhm. Okej.
A niech będzie tak.
Mhm.
A niech będzie w sumie tak. No jednak jak wiesz, skonfrontujesz się z facetem bardziej twardo stąpającym po ziemi, no to tu już jest, dochodzi do pewnego zgrzytu w wymianie zdań. No i często ten twardszy wygrywa, tak?
Okej, dobra, a...
Też mi się wydaje, że taki kodeks wartości mają mocniejszy, ciężej go naruszyć. Są bardziej skłonni do obrony swoich e, przekonań.
Mhm.
Nawet jakbyś miał usiąść, nie wiem, gdzieś w logistyce i, i pokierować ruchem. No ktoś by ci zawalił, nie przyszedł do roboty, to zadzwoniłbyś do niego, no słuchaj Przemek, to czemu cię dzisiaj nie ma? Brzuszek cię boli, kurde, no to dobra. Kiedy wrócisz? Za tydzień. No to za tydzień pojedzie ten tir. No i co? I w dupę, tak? Więc yy, facet twardszy na takim stanowisku powie, dobra, no to wylatujesz się z roboty i tyle, i bez skrupułów go wyrzuci. No bo dba o biznes, a potem o brzuch Przemka, tak?
Okej.
Najpierw go wyrzuci z roboty, a potem przywiezie leki na brzuch.
<laughs>
Brzuch Przemka.
Kodeks wartości.
No dobra, a czy na przykład mężczyzna, który... Yy, no bo wy mówiliście, że ten, że mężczyzna powinien być takim, tym takim, nie wiem, żywicielem rodziny, nie? To jest facet, który tego nie spełnia, czyli nie jest żywicielem rodziny. To według waszej definicji powinien czuć się spełniony jako facet?
Zależy, czy jego celem jest w ogóle
Przychodzi do ciebie matka i się pyta, ty masz taką
Posiadanie rodziny.
posiadanie rodziny.
sytuację, ty rezygnujesz z żywienia rodziny, wychowywania dzieci, dbania o żonę i dzieci. Przychodzi do ciebie matka i mówi, Filip, ty, czy, czy ty czujesz się facetem? To co byś powiedział?
Ale jakbym miał rodzinę, tak?
No tak.
Co mi powiedział? Bo...
Coś się przyjebała.
Aha.
Weź, kurwa.
A, ale żeś mi pytanie zadała teraz. <laughs>
<laughs> Co jest do jedzenia?
Tak bym powiedział. Pranie mi zrobiło.
Trudne pytanie.
Trudne pytanie, bo nigdy nie, właśnie nie, nie byłem w takiej sytuacji i ciężko tak się postawić w takiej roli. Co bym powiedział, jakby, jakby się mnie ktoś zapytał?
No, chodzi o to, że ja bym powiedział, że no nie, nie, no nie jestem facetem, mamo. Bo zostawiłem dzieci, nie chcę utrzymywać żony na przykład, tak? I nie dałem im jakiegoś lepszego bytu, gdzie ja uważam, że byłbym za to odpowiedzialny wtedy.
No nie, nie zafundowałeś ich podstawowych e, takich wartości ani potrzeb życiowych.
Dokładnie, nie? A ty co byś powiedział?
Wiesz jak jest, mamo.
Dobra, mamo, daj mi pożycz suba. Do pierwszego.
Nie no, jakbym to, jakby to faktycznie wszystko było, wszystko to się wydarzyło z mojej winy, no to też bym się raczej czuł źle z tym, że zawiodłem. Poza tym dzieci, no to wiadomo, że zawsze wartość nadrzędna, ale czasami po prostu sytuacja jest taka, że masz odcinany kontakt od swoich dzieci przez, przez matkę, przez sąd. Dochodzi do alienacji rodzicielskiej i czasami po prostu nie masz dojścia, tylko ściągają z ciebie alimenty jak najwięcej i tyle.
Mm.
No jak jesteś w takiej sytuacji, to jedyne co możesz zrobić, to płacić te alimenty, nie?
Matka się zakochała w Arabie, zabrała dzieci e, potajemnie do Tunezji, tak? Tam siedzi przetrzymywana pieniądze. Ty nie wiesz, gdzie dzieciaki, dopiero jak pojedziesz z nową kochanką do Tunezji na, na Olina na siedem dni, to może przy, to przypadkowo je zobaczysz, jak gdzieś tam latają za barem.
Ale excuse me. No.
Jako już dorosłe dzieciaki. No to wtedy w sumie ciężko się obwiniać. No ale jak załóżmy żona doprawia ci rogów i ją zostawiasz, no ale no to dzieci nie zostawiasz, więc jak zostawiasz
No tak.
No nie, no to, no nie.
też dzieci, które nie są niczemu winne i nie żywić ich, no to jednak no mało męskie.
No tak, no to... No dobrze. A czy na przykład wierność i lojalność to są rzeczy, które już dzisiaj wymarły? Czy może jeszcze są?
Przybliżysz mi, przy, przybliżysz mi jakby określenie tych słów?
Wśród, wśród...
Bo nie za bardzo wiem, o co chodzi.
A, po polsku mam powiedzieć.
Co to jest wierność i lo, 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 lo,
Lojalność, lojalność.
Jajajność. <laughs>
Poczekaj, no to sam muszę w Google wpisać. <laughs>
Nie, no ja uważam, że są.
Co prawda jest ich coraz mniej, bo tak jak już było mówione pewnie w kilku odcinkach, to yy, social media trochę wyniszczyły relacje. Yy, mamy bardzo wygórowane oczekiwania w porównaniu do tego, co sami możemy od siebie dać. Yy, więc na pewno jest tego mniej niż kiedyś, tak uważam, ale wierzę w ludzi i wiem, że jeszcze to, jeszcze takie wartości istnieją na tym świecie.
Moim zdaniem faceci mają więcej wiary co do herbu swojego ukochanego klubu niż do swojej kobiety.
No bardzo możliwe, no.
No.
Bo trafne porównanie. No.
Ale co, nie uważacie, że wy myślicie, że już w ogóle nie ma czegoś takiego jak wierność i lojalność?
Bardzo mało. Wydaje mi się, że musisz się przekonać na własnej skórze i, i dużo też poznać historii, popatrzeć, jak ludzie żyją, żeby się przekonać, bo ja kiedyś jeszcze w to wierzyłem. Teraz już tak naprawdę na marginesie.
Znaczy trochę historii znam, nie? To po prostu wiadomo, są lepsze i gorsze. Także uważam, że nie ma co tak marginalizować i mówić, że nie, że już w ogóle nie ma wierności i lojalności, bo
Bardzo, bardzo mało.
No.
myślę, że to trochę
Wiernych to ja mogę policzyć na palcach jednej ręki. <laughs> Co?
Widzisz.
<laughs> Co się tak drapiesz po oku?
Oko mnie swędzi, kurwa.
To się wytnie.
mnie dupa swędzi.
No dobrze.
Też się wytnie?
Tak.
No. Tego, kurwa. Nie wrzoda, tylko hemoroid.
<laughs> Hemoroida.
Hemoroida.
Takiego skurwysyna czerwonego jak palec.
Nie no, gdzieś tam... Kurde no. Wierni niektórzy są, ale to już zanika. To jest takie podtrzymywanie moim zdaniem na siłę tradycji, bo gdyby nie trzeba było, to nikt by wierny nie był. Gdyby to nie było uznawane za coś gorszego, za coś, co niszczy drugą osobę, to myślę, że wierność już by dawno, dawno już by zniknęła.
No dobra. To chyba...
A nie uważacie, że to właśnie o wierność w życiu chodzi?
Nie. Światem rządzą pieniądze, seks. Wierność to jest gdzieś daleko poza pewnie pierwszą setką. Tak byśmy chcieli jako cnotę taką, ale niestety ten świat to weryfikuje, że nie.
No tak. No chyba tak.
Fajnie by było coś takiego wierzyć, ale moim zdaniem jest to, jest to nie, nierealne w aktualnych czasach.
To jest takie myślenie magiczne, nie? Że no w sumie nigdy nie było.
No.
No. Jak tylko pojawia się wizja zysku, to, to już wszystko schodzi na bok często, nie? Trzeba być mega upartym.
I tym pesymistycznym akcentem.
Kończymy odcinek numer dziewięć.
No dobra.
To by było na tyle. Do zoa, do następnego.
Do zobaczenia.
A w następnym odcinku. <laughs> I teraz zrobimy tutaj takie boom.